Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kanale Z kopyta wjeżdżam. Dziś mam dla Was vloga z Cavaliady. Wiem, że takich filmów jest już trochę na YouTubie, a także i na moim kanale, także gdzieś tutaj albo tutaj zostawiam dla Was odnośnik, także po obejrzeniu tego filmu zapraszam na poprzednie z Cavaliad. <laughs> Ale z tej racji, że ja nie byłam ani w poprzednim roku, ani chyba w jeszcze poprzednim i w tym właśnie na żadnej Cavaliadzie. Jedyna, na której byłam, to właśnie ta w Sopocie dwa tysiące dwudziestego drugiego i to tylko przez jeden dzień. To stwierdziłam, że chciałabym ten dzień jakoś uwiecznić i właśnie też Wam pokazać. A poza tym jest to pierwsza Cavaliada, na której był ze mną mój chłopak. E, <laughs> więc e, i dla mnie, i dla niego było to coś ciekawego. Mam nadzieję, e, że, że i dla Was. E, no i co? Nie rozgaduję się, tylko od razu zapraszam do filmu, e, czyli ja nagrywam ten film teraz, to ujęcie parę dni już po Cavaliadzie, także e, pokażę Wam vloga, z którego wtedy nagrałam po prostu e, w dniu Cavaliady, a na koniec filmu jeszcze pokażę Wam rzeczy, które udało mi się na tej Cavaliadzie upolować. Tak. Więc e, serdecznie zapraszam e, do oglądania. Piątka. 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 No i moi drodzy, jesteśmy po długiej podróży. Ergo Arena przed nami, także wchodzimy i spróbujemy znaleźć wejście um, na targi. No, Pokażę Wam śliczne stoisko do Tibela. Mam parę ich czapraków i zobaczcie, jak mają tutaj ślicznie. Spodobała mi się bardzo jedna czapka, także um, mam nadzieję, że później Wam już ją pokażę, jak będzie w mojej siatce. Także zobaczcie, tak to się wszystko prezentuje.
Jestem z Polski, Marta Pałucka.
Dobra, i to się... To, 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 to nie takie proste.
Tak.
Kieszeni? Wow.
Jedziesz? Wjeżdżasz z kopyta.
Oki. Są kieszeni. Fajowo.
Dobrze, licytować można. Już są.
Słuchajcie, jesteśmy na konkursie sto czterdzieści, czyli średnia runda.
Dwie Polki Leny są w rozgrywce, a teraz Lene Verula z Estonii.
I muszę wam pokazać tego konika.
Też bardzo młoda szesnastolatka do siana hanowerskiego odbiera Lopez po Lordanos.
Jest taki śliczny. Prawie jak gardeńka. Bardzo mi się podoba.
Lana Lordano się sukcesy odnosi Kristupas Petra.
Oj, oj.
W juniorach na swoim koncie ma bezbłędne przejazdy w konkursach Grand.
Ci to dopiero mają parkour. Zobaczcie, jaka rączka od bata. Kinga, to twój? To twój bacik? Śliczny jest. Pokażę wam jeszcze, co ja tu mam. Zobaczcie. Mam czapkę z Dotibela, bardzo mi się spodobała. E, oraz mam tu jeszcze komin i opaskę. Tak wam pokażę. Też z logiem. Bardzo mi się spodobał ten kolor i tu zobaczcie, jest taka podszyta polarkiem. Także o, mogę wam jeszcze się potem w niej pokazać, e, jak na mnie wygląda. My już po konkursie średniej rundy przyszliśmy coś zjeść. Jestem z Michałem i z dziewczynami, także mamy jedzonko, wcinamy i potem lecimy jeszcze na targi. Zobaczcie, jakie fajne! Takie? I są kciuki w górę, koniki. A takiego króliczka chyba wezmę do mojego małego kuzyna, bo ogląda chyba taką bajkę. <laughs> Skupienie. Dobra, czekajcie. Zamknę tego konika. Oj, w ten sposób. Pokażę na filmie. Patrzcie, jaki piękny. Proszę bardzo. Jesteśmy teraz na stoisku Overhorse'a i słuchajcie, nawet Michał coś kupił. Patrzcie, mamy tutaj takie dezynfektanty, ale one też bardzo ładnie pachną. I zobaczcie, znalazłeś sobie takie coś. Mhm. Chemicznemu. A, inaczej. Michał jest na rozszerzonej chemii. Tak? Tak, dobrze?
I co, ładnie pachniały?
Ładnie. Śmiej się ze mnie. Nie. Pokażę wam jeszcze, jak wyglądają te smakołyki. Zobaczcie, te wszystkie raczej standardowo, ale kokosanki są ła, piękne. I chyba się właśnie na nie skuszę. Także wezmę mm, właśnie w takim czarnym pudełeczku. To jest sieczka, którą jem aktualnie. Moi konie, nie ja, Merdeja.
Już niedaleko do mety. Jeszcze druga przeszkoda maratonowa.
O matko, co się dzieje? O nie, światełko ci zniknęło. O, koniki.
Seppellire
Słuchajcie, wybrałam właśnie e, kaloszki, także zobaczcie, tu mamy takie e, z Jorka. Bardzo mi się podobały te z Kentaura z futerkiem, ale wiem, żeby były szybko brudne. Em, tu mam jeszcze takie. No i zaraz wam pokażę, jakie wybrałam. Ale zobaczcie, jest tu spory wybór, e, więc decyzja była trudna. Nagrywasz to?
Nagrywasz to, rozumiem. Dobra, to skoro to nagrywasz, to ja szybko powiem, że byście słuchali i zobaczyli komplet czapka i ten czaprak, bo zakochałam się w nim. I czapka jest już moja. Ale pokaż, jak to wygląda. Zobacz w całości. W całości pokaż. Nie, w całości na sznurku! <laughs> O, tak wygląda. Super. A tutaj oglądamy teraz, moi drodzy, sztafetę. Co tu się dzieje? Wow! Biegnie do auta! Czy to jest Daria Kobiernik? Tak. Jedzie! Szalona! Zobaczcie, jaka śliczna koszula. Strasznie mi się spodobała. Ta w koniki, bo ja bardzo w ogóle lubię koszulę, a ta jest prześliczna. Tylko trochę droga, ale bardzo mi się podoba. I tak to wygląda tutaj na targach.
Co one zrobiły? To prawie pani
Zobaczcie. To są bardzo dobre cuksy. I patrzcie na to. <laughs> Bo wszyscy musieli pytać, czy to dla konia. Zresztą sama, sama zapytałam. <laughs> Te są bardzo dobre, takie najbardziej klasyczne. One są a la krówki, takie bardzo ciągnące, ale to nie są krówki, tylko takie cukierki. Ale są fajowe. Co bierzesz, misiu?
Mango, truskawkę, jabłko i kiwi.
Pokażę wam przepiękne koszule w kwiatki. I śliczne są, zobaczcie. Takie. Jesteśmy właśnie na stoisku Dali, także tak to wygląda. Taram! I zobaczcie, ile baloników. Zobaczcie, tak to wygląda. Nie wiemy, które jest kiwi, które jabłko, ale bierzemy takie. I teraz tutaj mamy właśnie Speed and Music, czyli ostatni konkurs na dzisiaj.
Pomachamy?
Nie pomachamy?
Nie, <laughs> pomachamy Ergo Arenie? Bardzo ładnie. Ojejku, witasz się. Cześć, Tusiu. Patrz, jakie mamy pełną torbę atenków. Piękno. No i jeśli chodzi o vloga z Cavaliady, to by było na tyle, ale mam jeszcze Wam do pokazania moje zdobycze kawaliadowe, więc jeśli e, jesteście ciekawi, czy udało mi się upolować, e, to jeszcze filmu nie wyłączajcie, już Wam e, pokazuję. Mimo że nie ma ich dużo, e, to jestem z nich bardzo dumna. <laughs> Tak jak już Wam pokazałam na filmie, dorwałam taki piękny komplet z Dotibella. I mamy tutaj opaskę na głowę, e, mamy komin oraz czapkę. I to właśnie ta czapka pierwsza wpadła mi w oczy, bardzo mi się spodobała, zarówno kolor, jak i ogólnie wykonanie, bo wydaje mi się, że nie dość, że jest no jednak trochę sportowa, ale przede wszystkim bardzo elegancka. I ten komplet e, udało mi się właśnie e, złapać. Na stoisku Nuby kupiłam smakołyki kokosowe. Wy na pewno dobrze je znacie. To są słynne, o proszę bardzo, smakołyki, które mają sto procent kokosa. Jednak ani ja, ani Gardeja jeszcze nigdy nie miałyśmy okazji ich testować. Mm, one w ogóle przepięknie pachną. No, więc jestem ciekawa, co Gardeja na nie powie. I my jesteśmy też teraz na sieczce z Nuby, na tej, na sierść i kopyta, i Gardei bardzo smakuje, super się nam sprawdza, więc zobaczymy, co powie na smakołyki. Ja w ogóle je dorwałam na jakiejś promocji, chyba dwadzieścia procent. No, także jestem dumna z tej zdobyczy. <laughs> Kolejną rzeczą, jaką kupiłam, są kaloszki, czyli coś, co już od dłuższego czasu planowałam właśnie zakupić, z tego względu, że Gardeja, mimo że nie jest podkuta, ona nie potrzebuje na normalne treningi kaloszków, to na ląży potrafi być szalonym konikiem i czasem ma potrzebę wybiegania się i po prostu boję się, że wiecie, w tym pędzie nadepnie sobie tylnią nogą na przednią, więc wolę dmuchać na zimne, żeby nic się nie stało i zdecydowałam się na kupno kaloszków, więc są to nasze pierwsze kaloszki. Także mamy tutaj rozmiar M, są to kaloszki z Kentaura. Podobały mi się jeszcze bardzo, tak jak Wam pokazywałam też na filmie, też z Kentaura, z takim futerkiem. Ale po prostu zdecydowałam się na bardziej praktyczną opcję, bo nogi Gardei e, nieraz wyglądają dosyć błotniście i po prostu futerko mogłoby długo nie pożyć. E, no i chyba tyle. A, i kupiłam je za dziewięć dyszek, więc myślę, że to jest bardzo w porządku cena. No i ostatnią rzeczą, jaką przywiozłam z Cavaliady, jest to krem do rąk z Overhorse'a o zapachu e, awokado, e, czyli to jest to stoisko, gdzie Michał kupił ten e, dezynfektant <laughs> do rąk. Mm.
Pan na stoisku był bardzo miły i dostałam e, krem do rąk. Także bardzo, bardzo dziękuję. Tak samo ogromnie chciałabym podziękować Dotibelowi, bo chyba Wam nie wspomniałam, ale ja ten komplet dostałam od nich w prezencie, bo ja z Dotibelem kiedyś trochę współpracowałam. No i na stoisku, kiedy przymierzałam właśnie tę czapkę i już pakowałam rzeczy do torby, to pani mnie rozpoznała i właśnie powiedziała, że ja dostaję te rzeczy w prezencie od nich. I to było naprawdę bardzo, bardzo miłe. Nie spodziewałam się, a była to bardzo miła niespodzianka. Także bardzo, bardzo dziękuję. No i to, to wszystkie rzeczy, które um, przywiozłam z Cavaliady. Chciałabym Wam też podziękować za to, że podchodziliście do mnie na Cavaliadzie i to w tak licznym gronie. Nie spodziewałam się, że, że tak wiele z Was przyjdzie po zdjęcia, po, po podpisy, bo w ogóle podpisywałam się na tak różnych rzeczach, na, na czapraku, na bluzie, na koszulkach, na torbie lnianej. Było to dla mnie tyle zaskoczenie, że no nie spodziewałam się, że jeszcze mnie pamiętacie. Także bardzo dziękuję, to było oczywiście bardzo miłe. Tak samo, skoro już jestem w toku podziękowań, to chciałabym Wam podziękować za życzenia, bo dwudziestego czwartego stycznia obchodziłam moje siedemnaste urodziny. No i właśnie dostałam od Was e, ogrom życzeń i dla mnie to oczywiście bardzo duże wsparcie. E, Także bardzo, bardzo Wam dziękuję. Ale dobra, nie przedłużam, także bardzo, bardzo Wam dziękuję za oglądanie. E, jeśli Wam się podobało, to nie zapomnijcie zostawić łapek w górę i subskrypcji, a ja już się z Wami żegnam, także trzymajcie się, do następnego filmu i cześć!